Jesteśmy pod wieżą widokową w Gniewinie. W Gniewnie. Myślę, że będziemy się super bawić, tym bardziej, że po prostu nikogo nie... No, jaram się, bo upilnowanie dzieci, kiedy nie ma tłumów w takich miejscach, jest w ogóle możliwe. Co to za gatunek?
Gatunek tyranozaur.
Mm, masz rację. Stasiu, jakie on ma wielkie paznokcie, co?
Nie! Nie paznokcie, tylko to są pazury.
Masz rację, pazury to bardziej pasujące słowo. Tak, Stasiu, a ty co znalazłeś?
Lek.
Tak!
Idziemy do olbrzymów?
Tyranozaur Rex. T-Rex, rar. Czekajcie jeszcze. Zobaczymy sobie te. Sami, czy to jest szczyt szczęścia?
Mamusiu, ucieka. Cześć, zaraz nie zjedzą olbrzymy. Ratuj się.
Nałożyłaś się do miseczki?
Ja to zachuj.
Jednak nie wchodzimy dzisiaj na wieżę, bo ostro wieje, ale tu za górką nie aż tak wieje. Ile gwiazdek dostaje to plac zabaw?
siedemnaście.
Ogólnie powiedziałabym, że większość tych atrakcji jest dla starszych. Chyba tam dalej jest dla...
Rekin dorwał ją!
Wow! Wow! Pokażę wam, tu są te domki, każdy ma swój ogródek, tu jest nasza magiczna fura, tam widać jezioro Żarnowieckie. Zostawię plecak, bo zaraz lecimy do lasu. Chyba, chyba mamy cynk na fajny szlak, ale póki co to idę tutaj i wam pokażę, tu jest taki placek zabaw. Dobrze, zaczynamy ścieżkę przyrodniczo-leśną Białogóra. Gotowy? Idziemy odkrywać las.
Stasiu, myślę, że nie możesz go znaleźć, bo masz czapkę na oczach. Jeremiasz tam pobiegł już do przodu. Ścieżynkę? Dobra.
Wiele jest. I uwielbiam zielony, bo to kolor Lloyda.
Tak. <laughs> No. Już do ciebie biegnę. O, o.
A teraz...
W ostatniej chwili.
Nie, nie dobra.
Tą prawą ręką. Proszę.
Barówki? Teraz mam barówki.
Tu rosną jagody, ale jeszcze jest dla nich za wcześnie.
Mamusiu, to forward mi i masy.
Tak, Stasiu. No dobra.
Taki pistolet.
Tak, to chyba są schrony. Potem musimy chyba poczytać o tym, czy tu są schrony, bo... Albo to jest, to są domki teletubisiów. Samuel, co ty masz?
Ostry kij, który mnie...
Co to takiego?
Ostry kij, który mnie...
Bazuka? Iść jeszcze po bazukę. Wytrzymacie? Ale wyglądacie czadowo. Sami bądź ostrożny.
Nie.
Cześć! Cześć, Nina! Teraz już nie pomachasz?
No, tu co to jest?
No to...
Taką ścieżkę znaleźliśmy. To jest właśnie chyba ta oficjalna ścieżka.
A trochę mniej oficjalna.
To jest mniej oficjalna. Aha, bo taka główna, główna, no to to jest ten deptak. To jest tam za płotem była nielegalna, <laughs> nieoficjalna. Doszliśmy nią tutaj do tej i będziemy szli w kierunku morza. Nina!
Mogliśmy iść też tamtą kawałek dalej. Bardziej oficjalną do mniej oficjalnej, ale wybraliśmy las.
Nina! Co ty?
To bo nie pasuje do ścieżki.
Co tu znalazłaś? Ach, porządki robisz. Jasne. Tu piasek, a to co zielone przerzucasz tam?
Tak.
Aha. Dzięki. Idziemy dalej zobaczyć morze?
Tak.
To chodź, idziemy.
A, a skąd znaleźli kolor?
Chyba się po prostu domyślali.
Ale
Zgadywali na podstawie tych jaszczurek, co znają teraz? Nie wiem.
ma język.
To jest dobre pytanie.
Mniej więcej y, od połowy tej trasy, y, tak patrząc na Google Maps, jest już taki piach, że mogłoby być trudno jeździć wózkiem, jakby co. Ale już tutaj słychać morze. Co oni mają? Oni trzymają ryby.
A co oni? A, a co ono się nazywa?
Bardzo dużą rybę. Stanisław powiedział, że nie ma absolutnie żadnego piasku w butach i nie musi wyczepać kaloszków e, po wyjściu z plaży. Dla porównania to jest moja ręka. Z taką naprawdę solidną babkę można zrobić. Tyle piasku przyniósł do chaty.
Na pamiątkę pewnie.
Chyba tak.
Na pamiątkę.
Dzisiaj zaczynamy taką trasę e, za Lubiatowem.
To nie
Brakuje tylko informacji, gdzie jesteśmy my.
Ej, to tylko
My jesteśmy...
tutaj.
Nie.
Małe bąki.
Lubiatowo.
My jesteśmy.
Wyjechaliśmy z Lubiatowa. Eee...
To nasze chmury, prawda? No. Widzieliście, co mam na dole?
Co?
No, fioletowe.
Piękne, co?
Tak.
On jest taki... Ojejku!
Tak.
Tamtą gałąź.
Szlagun na drzewie.
Hej, laguny!
Cześć, idę na tamtą gałąź. Nie jesteśmy lagunami.
Ej, gepardy, wiecie?
Zachowujecie się jak laguny.
Ej, wiecie, że gepardy... Wiecie, gdzie gepardy trzymają swoją zdobycz?
Trzymają.
Gdzie?
Bo ja nie mogę iść na ciebie.
Na drzewie. Trzymają sw- i jedzą.
Czy ty masz jakąś zdobycz?
Jeszcze nie. Afryka to matka, matka gepardu.
Mamo. Mamo.
Afryka to matka gepardów, tak mówią?
Afryka to matka gepardu.
O, dziękuję bardzo. Tu trochę się można było dowiedzieć o wydmach, jak wędrowały i co spowodowały. Bardzo fascynująca historia. Nie wiedzieliśmy tego. Ubieramy buty.
Gdzie jesteś? Tam jest.
Ojej, Nina jest nie w sosie dzisiaj. Ale chyba niedługo dojdziemy do morza.
Me. A nie! Aha, no tak.
Cieplej?
Zobaczmy. Tyle.
Jaką masz słodką dzidzię, Stasiu.
To nie jest to Ninka.
Ach, to Ninka.
Ja kalam Ninkę.
Mhm.
I żeby nie ba...
Ona chyba nie chce wody. No, to może potem będzie chciała.
Nie. A, tak.
Cztery! Trzy ulgowe, jeden normalny, Jeremiasz. Jakby co, to normalny kosztuje ósemkę, a ulgowy szóstkę. Do piątego roku życia dzieciaki mają za darmo. I jest taki parking na rowerki. Taka ciekawostka, te sanie mają sto lat, a jednym z materiałów, z którego są zrobione, to jest sklejka. Wiedzieliście, że sklejka ma już sto lat?
Ja nie.
To jest ciekawe, że zobaczcie, maszyny, które my znamy, są głównie zrobione z czego teraz?
Z drewna.
Nie, z drewna? Maszyny w warsztacie taty z czego są?
Z metalu?
Głównie z metalu, nie? A kiedyś z czego robili maszyny? Z tego, co widzimy, to więcej używali drewna, kamienia i trochę metalu, ale więcej drewna.
Nie. Dwie?
Dwoje dzieci.
Mhm.
Widzę dwa łóżeczka. Jakie mieli śliczny dywan.
No, babcia od najwyższej pani pójdzie. Ej, Samuel, zamiast nas możesz.
Idę, tylko chcę nakręcić, że to jest koniec świata. Dzisiaj y, zaczynamy naszą wyprawę w Stilo. Nino! Już idziemy!
To jest koniec. Jak
Już widać latarnię.
Ja nie widzę. Mamo, no już idziemy czy nie?
Czekamy, aż wszyscy dojdą.
Ja
Tak, porzuciłam swój kij, był już dla mnie za ciężki. O!
Tyłem tu.
Brawo.
Hej! Nie można, Noemi.
Noemi, wyprzedzanie jest takie trochę oszukaństwo.